Cześć, cześć, siemanko, ja mam na imię Daniel i witam na kanale Szukam Roboty. Co możesz zrobić jako gracz, gdy połowę swojego wolnego czasu poświęcasz na budowanie domków w Minecrafcie, zabijaniu w Fortnite, czy granie w gry może stanowić profesję? A jeśli tak, to jak to zrobić, żeby pograć i dobrze zarobić? Jeśli jesteś nowym widzem, będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujesz mój kanał, zostawisz łapkę i komentarz. W dzisiejszym odcinku dziesięć najbardziej opłacalnych zawodów dla grających w Fortnite'a, Minecrafta czy Robloxa. Miejsce dziesiąte. Dziennikarz. Często gdy czytamy recenzję, z którą się nie zgadzamy, sądzimy, że wiemy lepiej. Zdarza się nam, że wyrażamy to w komentarzu, kierując się impulsem i emocjami. Zawód dziennikarza, recenzenta, tekściarza, freelancera czy redaktora to zajęcia specyficznie, nierzadko wymagające oprócz grubej skóry talentu lub cech właściwych dla zupełnie odległych od siebie dziedzin. Miejsce dziewiąte. Producent gier. Nie jest wielką tajemnicą, że produkcja gier to zajęcie w pewnym sensie ściśle zawężone, ale właśnie diabeł tkwi w szczegółach, a raczej w specjalizacji. Profesjonalny podpowiadacz gier może całkiem nieźle zarobić, podsuwasz pomysły na nowe gry, co w nich powinno się znaleźć, a co jest kompletnie niepotrzebne. Miejsce ósme. Gra jako wytwór kultury. Zdziwieni? Już tłumaczę. Pracować w grach można przede wszystkim tam, gdzie gry stanowią produkt lub tak zwany tekst kultury. Innymi słowami, tam, gdzie o grach się mówi, gdzie znajdą się odbiorcy, którzy o grach chcą słuchać. Za takie sportowe wykłady można zarobić od stu złotych na godzinę. Chyba przyznacie, że wykłady z Fortnite'a mogłyby mieć dość dużą grupę odbiorców. Miejsce siódme. E-sport. Fragowanie za pieniądze. W naszym przeglądzie nie mogło zabraknąć dziedziny, która od kilkunastu lat dynamicznie się rozwija, angażując emocje setek tysięcy aktywnych widzów i ciekawość milionów. Na e-sporcie zarabiają nie tylko zawodnicy. Na międzynarodowej stronie internetowej job in esports kropka com możemy znaleźć świeże oferty pracy dla menadżera drużyny, twórcy tekstów, specjalisty od mediów społecznościowych, kamerzysty, komentatora, programisty, a nawet specjalistów od marketingu i kadr. Organizacje sportowe i organizatorzy turniejów potrzebują nie tylko najlepszych graczy, chociaż na pewno każdy maniak Fortnite chciałby mieć takie zarobki jak Ninja. Miejsce szóste. Tester gier. Omawiając rozmaite zawody w tym artykule, przy okazji pokazaliśmy również pewne etapy tworzenia gier. Wiedza i doświadczenie wielu ludzi potrzebne są w różnych momentach produkcji, stąd młody gracz ma naprawdę sporo możliwości. Testowanie gier to praca dla całego sztabu ludzi. Najnowsza część serii Assassin's Creed była kontrolowana przez oddziały Ubisoftu w Toronto, Montrealu, Singapurze, Sofii, Chengdu, Bukareszcie i Kijowie. Tylko w tym ostatnim dział kontroli jakości liczył prawie trzydzieści osób. Miejsce piąte. Public Relation. Jednym z obowiązków dziennikarza jest nieustanny wręcz kontakt ze źródłami informacji. Źródła mamy różne, a pewną ich część stanowią specjalnie do tego delegowani przez wydawcę ludzie od P R-u.
Osoby zatrudniane na tym stanowisku to salonowe lwy i marketingowe wygi. Trzeba ładnie mówić o grach, a w dodatku otrzymasz za to niezłe pieniądze. Miejsce czwarte. Gracz jako produkt marketingowy. Jeżeli będziesz dość znanym graczem, bez problemu możesz nawiązać współpracę z potencjalnymi sponsorami. Co prawda jedni powiedzą, że to komercha, ale to świetny pomysł, by zarobić całkiem dużo. Bo co ci szkodzi grać myszką danej firmy lub wystąpić na live'ie w koszulce sponsora? Miejsce trzecie. Grafik komputerowy. Często sami grający, by się wybić, poznają tajniki Photoshopa, po to by tworzyć swoje unikatowe miniaturki, zdjęcia, ikony i tak dalej, i tak dalej. Te umiejętności świetnie możesz wykorzystać, składając C V w agencji reklamowej. Firmy o takim profilu poszukują kreatywnych grafików. Wielkie agencje za dobrego grafika są w stanie zapłacić nawet kilkanaście tysięcy złotych miesięcznie. Miejsce drugie. Zostań twarzą gry. Jeżeli osiągniesz sukces i będziesz znanym graczem, zawsze możesz napisać do twórców gry, by zostać jej ambasadorem. Wyjazdy po całym świecie, konferencje, gry pokazowe. To cudowna przygoda, która może czekać właśnie na ciebie. Za bycie ambasadorem danej gry otrzymujesz miesięcznie kilka tysięcy złotych. Miejsce pierwsze. YouTuber. Oczywiście nie mogliśmy pominąć fenomenu, który od wielu lat funkcjonuje w internecie. Z roku na rok coraz odważniej zagrażając, wydawałoby się dotychczas niczym niepokonanej telewizji. Możliwości mamy dużo, dochód z reklam, dochód z umów sponsorskich, fame, donaty, patronite, wszystko zależy od ciebie. Im bardziej będziesz się rozrastał, tym bardziej stanie się to twoim zawodem. Oczywiście zawodów, w których możecie zetknąć się z grami, jest znacznie, znacznie, znacznie więcej, wliczając w to rozmaite warianty i odmiany. Ważne jest, niezależnie od tego, czy obecnie sprzedajecie gry w sklepie, czy piszecie recenzje, że łączy te stanowiska kilka wymagań i masa realiów. Granie i orientowanie się w świecie gier to nie tylko atut, ale i w wielu wypadkach warunek pracy. To samo powie wam tłumacz, spec od P R-u czy youtuber. Wielkie dzięki, że obejrzeliście kolejny odcinek. Ja jako youtuber oczywiście proszę was, zostawcie suba, łapki i komentarze lub skorzystajcie z opcji wesprzyj i widzimy się za tydzień. Cześć, cześć, siemanko, hej!